Zapraszam na G dwa A z kodem essen, macie trzy procent cashbacku, linka macie w opisie. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Stardew Valley, jest ze mną Maciek.
Dzień dobry, jestem. Jak mi dobrze, że jestem na mojej faremce, Tomuś.
Tak, mieliśmy, mieliśmy ostatnio pertur-, perturbację odnośnie Stardew, ale już wszystko działa.
Ej, gdzie jest moja konewka? Perturbacje. Znaczy bardziej odnośnie mojego internetu, bo ja, słuchajcie, hostuję serwer, na którym jest e, Stardew.
Tak.
I mój dostawca miał, słuchajcie, problemy z różnymi stronami, w tym ze serwerami do Stardew. I to było trochę dziwne, ale już działa, bo jesteśmy razem.
Tak, czekaj, to jest wszystko.
Na szczęście. Tomuś, to ja idę podlewać w takim razie. Na dzień dobry.
Ma...
Yy, po, czekajcie, po, po pierwsze, dziękujemy za komentarze, które napisaliście nam odnośnie tego, że Marni lubi majonez.
Majonez.
Więc zaraz jej go dam. Poczekaj, muszę go stworzyć.
Dobra, weź czego jajko zostawiłem w skrzynce. Czy ja mogę wziąć? Mogę to wziąć.
A da, e, stworzyłeś majonez, Tomuś?
Robi się majonez.
To S N, ja wiem co ja, sorry, ja wiem co ja zrobię.
Co?
Musisz mi wybaczyć, ale dam jej majonez z gwiazdką.
Dobra, niech ci będzie.
Tylko nie wiem, czy taki mamy, poczekaj. Nie mamy takiego.
To zaraz może wyjdzie. Czy ja zobaczę, czy coś nie jest do zebrania? Jest papryczka.
Ja podlewam, znaczy idę podlewać.
To ja na razie pozbieram tylko rzeczy.
Tak, ty pozbieraj. E, czy my kupimy jakieś nasiona? W ogóle, właśnie, pisaliście plecak.
Plecak, Maciek.
Pisaliście właśnie w komentarzach odnośnie plecaka, Tomek, że gdzie on jest, pamiętasz?
Tam gdzie nasiona.
Na pewno?
E, tak, tam się kupuje plecak, więc tam e, od razu zanim pójdziemy po nasiona, tam zobaczymy sobie pierwszy plecak, mam kukurydzę.
Dobrze. O, tu widzę, że mam jakieś nowe plony świeże.
Tak, czekaj, na dole tu jeszcze chyba nic nie ma, nie ma nic.
Ja znowu stracę całą energię. O, nine.
Mamy z gwiazdką sprzedawać, bez gwiazdki nie sprzedawać. Boże, to jest takie skomplikowane w tym Stardew.
Jak? Bez gwiazdki sprzedawać, z gwiazdką nie sprzedawać.
Nie, podobno z gwiazdką mamy sprzedawać.
A bez gwiazdki nie?
Nie, bo to będzie nam przyda się, żeby ludziom dawać.
A widzisz? Czyli jednak.
Nie wiem, no ja się gubię w tej grze. Czekaj, dobra, to...
Tomek, ta farma jest za wielka.
Co, nie pomieścisz się, Radziu, dasz radę.
Tracę energii.
To dobra, te złote zostawiam tak i tak. Bo te złote to... to że złote.
Nie, złoto sprzedaj.
Nie no, zostawię po jednym chociaż. O, po dwa? Zostawię po dwa złote.
Po co ty, ciułaczu? Sprzedaj, będziemy mieć dużo pieniążków. Aha, out of water, czekaj, ja mam wodę.
Może się przyda.
Jezu, ja mam po... Ja mam po angielsku. Nie ustawiłem polskiego.
Gdzie ktoś jest...
Czekaj, options, czy mogę tutaj... Nie, to będziemy musieć... Dobra, to najwyżej jak będziemy nagrywać do mnie, to ja się przełączę wtedy.
E... Dobra.
Ja pierkur, dobra. <laughs>
Złote jajko to tu jest. Dobra, resztę idę sprzedać.
No i tak patrzę, out of water, nie? I tak słucham.
A tyle... A jeszcze robiliśmy przed samym tym, dobra.
Tak.
Maila od... Jeszcze maila? Zaakceptowałem jakieś zadanie.
Tomek, czy ty mi pomożesz podlewać tą wielką farmę, która jest nawiedzona?
Tak, czekaj, sprzedaję. E, Okej. Ja mam jakieś zadanie. Pan...
Dobra, nie chcę mi się teraz... Czekaj, konewkę potrzebuję, macie konewkę.
Ja właśnie sobie też z domku wziąłem.
Koneweczka raz.
Czemu cię nie pada? <laughs>
Mogłoby teraz codziennie padać.
No, przy takiej ogromnej farmie to by się przydało.
Ale popatrz, że będzie, będzie kasiory.
Będzie, tylko najpierw niech to wyrośnie wszystko.
No dobra, czy ja muszę pamiętać, co mamy zrobić. Jeszcze w razie czego możemy zobaczyć... E, możemy konewkę jakąś upgrade'ować.
Tak, żeby było ten, żeby była lepsza.
Żeby było szybciej, no.
<clears throat> No to by się przydało w sumie nam. No i nie mam wody.
Dobra, to jest... Wiesz co, też sobie wezmę, póki to stoi blisko. Nie no, spoko, nawet to idzie we dwóch.
Mhm, zwłaszcza, że ja zrobiłem już jedną czwartą.
Cio, tam w ogóle macie, tam się dżem robi na górze, w razie czego.
O mniamciu, truskawkowy mam nadzieję.
E, chyba truskawkowe.
Albo brzoskwiniowy też może być dobry.
Brzoskwiń nie mamy.
Ale ja mówię, w życiu jak lubię takie dżemy.
O Boże!
<laughs>
Gdzie ty mi życie prywatne tej z grą mieszasz, no.
No cicho. O i podlałem dwa razy.
Ja przed chwilą próbowałem coś tam rozwalić w tym kurniku.
Tomek, ja za chwilę muszę iść do łóżka. Sorki.
Jest strasznie szybko ci ten... E...
Bo ja podlałem bardzo dużo nasion. I przez to energia zjechała bardzo szybko, wiesz? <clears throat>
Ciekawe, czy... No to musimy tą konewkę wymienić.
No.
Albo... O Jezu, nie mam wody. Albo te sprinklersy, czy jak to się nazywa, te inne, no.
Sprinklery, no.
Te, te, te lepsze zrobić. A, i mamy co dwa dni sprawdzać ten. Chciałem powiedzieć, kom...
Dobra, wszystko.
Nie, tu jeszcze jest jeden.
Gdzie?
Tu. O.
A to widzisz, tam mi też musiałem nie mieć wody w takim razie. No.
O, tutaj też było. Dobra. Ja...
To Tomku, ja idę... O Jezus, idę się kimnąć.
To ty idź do łóżka, ja wezmę jeszcze te grzyby.
Ej, nie, do Marni najpierw pójdę. Sorki, po majonez.
No czekaj, też tam idę.
Ale ja muszę majonez jej dać.
No dobra, grzyby idę sprzedać. Albo nie, grzyby też zostawię, bo ja nie wiem, czy one potem w zimę są. To po jednym zostawię. Wojtek zaprasza mnie do D B D.
Mnie też. No co za bezczelny, no.
E, dobra, teraz muszę tak. Po grzybku zostawić.
On to specjalnie zrobił, Tomek.
Tak.
Jezu!
Wiedziałem.
Pozdrawiam z live'a.
Pozdrawiamy.
No.
User left your channel.
Co za bitch.
Dobra, to sprzedałem. Dobra, lecę tam, gdzie są nasionka.
A ja lecę do Marni, Tomuś.
Dobra, może zdążymy.
Dać jej majonez w gifcie.
Daj jej, daj jej. Dwa prezenty w tygodniu możesz jej dawać, pamiętaj.
Tak, mam nadzieję, że mnie bardzo polubi, jak dostanie majonez. Ja ją tak zamajonezuję dzisiaj.
Boże.
<clears throat> Co?
Co innego, by ona ci majonez zrobiła, a nie ty jej.
Czy ty jesteś ma... Czekaj. Czy ty jesteś Marni? Tak.
Dobra, idę do pana w sklepiku.
Thank you! Kochasz mnie już?
Na koniec?
To nie.
Czekaj. Sadzonki.
Tomek, jeszcze nie jestem z nią dobrymi przyjaciółmi, aż tyle.
Katalog. Mogę jakiś katalog kupić. Podłogę, tapetę.
Ale czy wiesz, co mnie dalej zastanawia, Tomek? Co te gacie burmistrza robią u niej w pokoju, w sypialni?
No zapomniał. Szybko się ubierał. Maciek, nie ma tutaj tego plecaka. To nie w tym sklepie.
Patrz, a widzowie napisali w komentarzach, no. I ja...
Plecak tu jest. A tu dwa tysiące.
O.
Mam.
E, ale to czekaj, to czekaj, ja do ciebie idę i, da... i dasz mi też, dobra?
Duży plecak, twoje miejsce w ekwipunku zostało powiększone.
O, super.
<gasps> Mam dwie raje teraz. A jeszcze le lepszy plecak?
Co masz?
dziesięć tysięcy, dobra, to może nie.
No na pewno.
Dobra, to idę tą konewkę jeszcze upgrade'ować.
<laughs> dziesięć.
<clears throat> Chociaż jedną. Bo nam kasy nie starczy, to ty bądź w sklepie, to w międzyczasie ja ci powiem, ile kasy zostanie. To kupisz nasiona.
Dobra, ja tutaj majonezę tworzę. Czekaj, jeszcze tylko po pogłaszczę nasze kurki.
Pogłosz.
Tomuś i widzowie pisali, że musimy koniecznie zbierać na zimę e, jedzenie dla kur, bo nam zabraknie i będzie lipa.
Tak. Ulepsz narzędzie. Konewka kosztuje dwa tysiące.
Czekaj, bo Cymek nie ma... Co ty robisz?
No pozbyłem się konewki.
Aha. To jak ja kupię plecak i konewkę, to nie będziemy mieć w ogóle kasy, wiesz o tym?
Eee, musimy mieć jedną konewkę.
Ale ty kupiłeś nową konewkę.
Nie. Musimy ją zostawić, no za dwa dni będę mieć do odbioru.
Aha.
Potem ty dasz, potem ja będę podlewać.
O my god. Dobra, to czekaj, ja do ciebie po plecach biegnę już. Bo chcę go zobaczyć.
Znaczy, jego nie widać. <laughs> Musisz go w sklepie kupić. Tylko zostało ci pół godziny.
No ja wiem. No już jestem pod sklepem. Tam gdzie nasionka?
Tak, tylko obok, w kasie obok.
No wlazłem. Kasie... A to tu. For sale?
Piszę plecak. No tu.
Eee, backpack upgrade.
No. To idziemy do kopalni.
Eee, Tomku, ja mam końcówkę energii, ja muszę iść na chwilkę. You got the large pack, your inventory space has... Dobra. Mamy dwadzieścia cztery miejsca teraz.
No.
Czekaj, a to pod E będzie?
Tak, potem. Ja idę na chwilę do kopalni jeszcze. Póki mamy czas.
To musimy teraz tyle space'u.
Teraz się nie musimy martwić o miejsce.
Gamer space'u.
<laughs> Mamy Gamer Space. Teraz nam miejsca nie braknie.
No. Pam, pa, pam, pam.
Dobra. To ja trochę pozwiedzam w kopalni, może mi się coś uda odblokować.
Dobra, so ja jestem w domu i te majonezy będę tworzył. A czy dżem sprzedajemy, czy nie?
Yy, wiesz co, z... jeden tam, yy, jeden z każdego rodzaju możemy zostawić, bo tak nam mniej więcej pisali, żeby zawsze jedną rzecz chociaż mieć, a najlepiej po dwie, żeby dawać im w prezentach i do community center nam będzie potrzebne.
W razie czego, no. No, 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 no. Mhm. <clears throat> Dobra, to jest racja.
Dobra, jest na czterdziestym drugim poziomie, może mi się uda jeszcze trzy.
Tylko to musi jakby co, to nie zgiń, dobra?
No i ja chciałbym, bo nie stać nas na nowy kilof. Znaczy miecz.
No halo, gdzie to jest wejście?
No gdzie tu jest miejsce? Wejście, Boże.
Wejście... Ty już chcesz miejsce.
Miejsce. <laughs> To ja, Tomek, trochę trawy pozbieram na zimę.
Tak, tylko pamiętaj, że tam te ścinki nam pozostawiać, nie? Bo ona wtedy szybciej podobno rośnie.
Mhm. Ja mam teraz tyle miejsca, że się boję, że, ty, <laughs> że się tak rozpędzę, że wiesz.
Jest. Że ci znowu braknie.
Tak.
Dobra, Maciek czterdzieści trzy.
Dobra, to jeszcze dwa, Tomek. U nas się już robi powoli ciemno, więc wiesz.
No ja tam, ja tam w kopalni tam nie widzę. Ej, mam zejście. Wypadł mi miecz, mogę dać ci miecz, jak chcesz.
Dobrze. Jak ci wypadnie miecz?
W skrzynce był.
Okej, dobra. Dobrze. Przygarnę chętnie.
Zobaczymy, czy jest jakiś lepszy. Dobra, czterdzieści cztery. Ja chcę zejść na dół. Tu nic nie ma.
O mój Boże. <clears throat> To mu się jest dwudziesta.
No znowu.
Uważaj tam z czasem.
Spoko, po to mam ciebie.
<laughs> Aha.
<laughs> Przypomnisz mi.
No będę krzyczał na ciebie. Aga mi kazała krzyczeć.
To jasne. Aga nie lubi, jak się na mnie krzyczy.
No nie.
Kurde, zatruł mnie. Dalej mnie zatruwa. Ty ciulaku. Maciek, zostało mi jedno do przejścia.
No to próbuj.
Jest.
Dobrze.
Odblokowałem.
A na którym my byliśmy wtedy, Tomek, poziomie, bo nie pamiętam?
Jezus, nie wiem, ale odblokowałem e, następne, więc jest dobrze.
Okej.
E, Tomek, zjedz sobie to, żeby ci energia nie padła. Dobra, to jeszcze może jakieś drzewo ubiję? Kurde, ale fajnie. Mam już dwa miejsca nowe zajęte.
Okay. To jest takie mega spoko. To jest cudowne.
Czemuśmy tego wcześniej zrobili? Tylko dwa tysiące kosztowało.
Właśnie nie wiem.
Dobra, ty wziąłeś tam jeszcze jajka w tym, były w kurniku w skrzynce do przerobienia.
Tak, tak, tak. Mhm.
Dobra.
Zrobiłem już i właśnie majonez od razu idzie na sprzedaż.
Dobrze. Nie mam motyczki, na szczęście nie ma nigdzie robaczków.
Aha, czyli ja będę musiał znowu tą konewką zapieprzać jutro? O nie.
Może być padać. Na zdrowie. sto lat.
Dziękuję. Co mi się dzisiaj? Dobra, sprzedałem Tomuś.
Dobra. Chyba wszystko mam poogarniane. My w końcu żadnych nasion nie kupiliśmy.
No, a jest piętnasty, więc jest połowa miesiąca.
Poczekaj, co tu mogę sprzedać? Mogę sprzedać te skrzydła nietoperza.
To chyba tyle. E, geodę zostawię. Zasoby. Czysta forma kwarcu, okej.
A ten y, dżem dalej się robi.
Ja nie wiem, ile on się będzie robił. Czekaj, jeszcze mogę zrobić ten... Aha, potrzebuję pięć.
Dobra, ja odpoczywam w łóżeczku, no bo wiadomo. Energia mi spadła drastycznie.
Um, osiem, piętnaście, jeden. To ja mam lepszy miecz teraz. Ja też zostawiłem go w skrzynce, jakbyś chciał zobaczyć.
Dobrze.
Kurde, nie wiem, ile ten dżem się będzie robić. Jest dwudziesta trzecia. Czy ja jeszcze ściacham jakieś drewno? Byłoby miło. Coś my jeszcze mieliśmy upgrade'ować. Robi się późno, dobra. E, coś jeszcze mieliśmy ogarnąć, tylko nie pamiętam teraz.
Mm, no to marni naszą. Ale to może jutro dam majonez znowu jej. <laughs>
Myślisz tak szybko?
No bo dwa razy w tygodniu mogę dawać chyba, tak? I raz dziennie.
No tak.
Raz dziennie i dwa razy...
Tak, tak, tak.
No to może, może by się udało, słuchaj.
Dobra, lecę do łóżka.
Ja już leżę.
W ogóle widziałeś, co stoi koło kominka? Jakąś geodę znalazłem i dałem.
Co to jest? Jezus. Jest.
Ty, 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 tym, tym, tym. Ciekawe, ile zarobiliśmy i...
No.
Kto sprzedał trawę?
Ja?
A to włókno jakieś, dobra.
No włókno, włókno.
Ja zobaczę, co my potrzebujemy tyle przez sprinklersy. Czy konewki? Jak to się nazywa po polsku?
Ym, no to, te, Jezus, spryskiwacze.
Do podlewa... Spryskiwacze, właśnie.
Dobra, to daję OK.
Dobrze.
I next day. I teraz... Nie wiem, czy pójść do niej...
Teraz...
Czekaj, najpierw pójdziemy te jajka zobaczyć. Zobacz, Tomek, jaka będzie pogoda. Pada! Tomek, pada!
Uff, jutro będzie piękny, słoneczny dzień.
Yy, wyjdź, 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 wyjdź.
Czyli wszystko obrosło.
No nie wszystko, ale wyjdź. Patrz.
Wow. Pamiętaj, że w skrzynkach zobaczyć, co jest, czego nie ma, żeby tam dodać. Tutaj nic nie ma.
Dobrze.
Tego chmielu dużo wychodzi.
Na dole nic nie ma.
Tu i kukurydzy też jeszcze nie ma. Tutaj też tego nie ma. Nie ma, dobra. Idę zobaczyć kury. W pierwszych skrzynkach zobacz, co jest, czego nie ma.
<gasps> Co ty, Tomek?
No, żebyś nie sprzedał wcześniej.
Dałem, czekaj. Ale mi się wydaje, że chyba to mamy wszystko.
E, nie wszystkie ilości.
Teraz tak, ja potrzebuję jajka tu. Nie jedz jajka.
Eee, Tomek, zostawiam pomidora z gwiazdką jednego.
Tylko tyle?
No bo resztę sprzedałem.
No okej.
No.
Dobra, tutaj... To z następnych zbiorów się zrobi.
Tak, mam nadzieję, że to jeszcze wykwitnie, co?
E, tak, pogłaskałem, tam już przygotowałem majonezy.
Eee, pogłaskałeś kurki?
Jajka dwa są odłożone. Ja zobaczę, co ja muszę z moich zostawić. Chmiel jest. E, papryczki cztery, to już są pięć zostawionych, czyli tu mamy wszystko. Tutaj mamy rzeczy złote. Chmiel mamy. Dobra, resztę idę sprzedać.
Dobra, tu się wszystko ładnie nawadnia.
To my możemy iść do kopalni.
Możemy, to ja sobie wezmę moje narzędzia najpierw. A ty miałeś ten mieczyk, Tomek, chyba dać. Jaki to był mieczyk?
On jest w skrzynce tej. No, w tej jest.
Której?
To na, w, koło piecyka. Ej, to ja teraz mogę mieć ten... I nawet wędkę mogę mieć przy sobie. Ej, tu są pomidory.
Eee... Tomek, to jest lepszy miecz. To ja go biorę.
E, masz, to jest lepszy?
Lepszy, no.
Poczekaj, bo wiesz co?
Znaczy nie, ty mi dałeś teraz lepszy.
No to dobrze.
No. Zamykaj furtkę od kur. Halo.
Przecież nie wiem u kur.
To kto nie zamknął furtki od kury? Ja?
Chyba. Dobra, e, Maciek, ja wziąłem jeszcze te geody, to zaliczę tego pana po drodze.
Dobrze. To czekaj, ja konewka zostaje, bo mi jest niepotrzebna zupełnie teraz.
Przecież masz teraz tyle miejsca. Ja wziąłem wszystkie narzędzia mam ze sobą.
A ja nie, ja wziąłem tylko dwa i mogę więcej pomieścić, ha, ha, ha. Widzisz?
Motykę dam sobie na dół, dobra. To jak...
To co, ja do kopalni zjeżdżam?
Chyba że poczekasz pod sklepem, to kupisz nasiona, tylko ja muszę pierwsze otworzyć te geody.
Jezus.
Bo nie wiem, ile nam to weźmie kasy. Znaczy, ty, zrób tak, żeby na razie tysiąc, pięćset nam zostało.
To może nasiona... To wiesz co? A nie poczekamy aż nasiona... Yy, w sensie, poczekaj, zobaczę co ile kwitnie, może tak.
Dobra, to ty ładnie posprawdzaj.
Mm. Mogę kupić melona, Tomek, bo kwitnie dwanaście dni, więc jeszcze się urobimy.
No dobra. To weź go...
Po pięć kupować?
Nie, z dziesięć albo piętnaście.
Po dziesięć. Po dziesięć, dobra. Pomidor kwitnie jedenaście, to jeszcze się...
Y, pomidora mamy. Albo dobra, weź.
Ale kupuję. Po dziesięć. Papryka pięć tygodni.
Ej, to ty, nie mogę mu... Maciek, ja nie mogę do niego w ten... dać mu mój god, bo on robi moją konewkę dalej. Będziesz musiał tutaj podejść, będę musiał dać ci rzeczy, no.
Prawda? Tak ja tak patrzę. Hmm.
Halo, nic nie mam?
Tomek, już jesteśmy wypruci prawie z kasy. A kukurydzę też chcemy?
To dobrze. Nie, bo kukurydza chyba długo... Dobra, zostaw już.
Kukurydza, ale kukurydza, Tomek, kwitnie e, wiosna i jesień, więc możemy ją wziąć.
No dobra.
I nie mamy... Tylko cztery kukurydzy mi się udało.
Maciek, miałeś mi zostawić, żeby geodę otworzyć.
<gasps> Jezu.
No dobra, trudno, chodź, idziemy do...
Nie wierzę.
Idziemy...
A to nie, nie sadzimy teraz?
Nie, ja wrócimy.
No dobrze. I'm sorry. Ale będziemy mieć za chwilkę kasę, to wiesz.
No trudno. To u ciebie pójdziemy ten geodę otwierać.
Oh my god.
To prawie może konewka już będzie moja.
Będzie, no.
Bo to drugi dzień będzie.
Tomek, ale my musimy tą farmę znowu powiększyć teraz.
To troszkę tylko.
Troszkę! Wiesz, ile mam, ja mam, wiesz, ile mam nasion?
No ile?
dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, cztery, pięćdziesiąt cztery nasiona.
No to proszę cię, z palcem w D zrobimy.
Mhm.
Chodź, dojdźmy dzisiaj do sześćdziesiątego poziomu, jest dwunasty, damy radę.
A na którym wtedy byliśmy?
Nie wiem. Czekaj, zło, złe piętro chyba klikłem.
czterdzieści pięć. Ja już zjeżdżam. Jestem.
Dobra, yy, miecz. O, te czarne dają węgiel. Te czarne trzeba bić.
Zatruło mnie. O Jezus.
Co tak szybko przelatujesz, ty?
Ała. To trzeba szukać zejścia.
No, ja wiem. <laughs>
Mam.
Dobra, schodzimy. Przeważnie gdzieś na początku jest, albo jak z potworów zabijesz, to, to też się pokazuje zejście.
Tak.
Dobra, to nic nie ma. Wiesz co, ja się przejdę, bo może on po prostu sobie gdzieś tak leży otwarty.
Może, no. <clears throat>
Jest potworek. Jest skrzynka. Co mnie za zatruwasz, ty? Lampucerze. Hmm.
Tomek, mam geodę do otwarcia też.
Dobrze.
Masz gdzieś przejście?
Nie jeszcze. No halo, kamień.
Ja też nie mam. Co tu się dzieje?
Bardzo mnie to...
Mam.
Ej, dobra.
Chodź.
Wracam, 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 wracam. Yy, jest coś na dzień dobry. Batman.
Batman.
No chodź tu, dziadzie francowaty.
Dobra.
Kalwaryjski.
Jak ja muszę o, uważać z energią.
Co, już masz mało?
No, już jestem za połową ponad.
Ja mam prawie połowę. Batman.
No to nie ma żadnego przejścia. Tak ładnie koło wyjścia.
Wyjścia, koło wyjścia. No, podlecisz tu? O.
To u mnie będziemy Tomek w odcinku sadzić te nasionka rano.
Nie no, musimy dzisiaj w nocy. Bo tak to nam wtedy zaliczy jeden dzień rośnięcia.
A jednak?
No tak.
Ale one się, Tomek, wszystkie zmieszczą, nawet jak posadzimy rano, wiesz?
A to rano to nam y, jeden dzień przypadnie y, rośnięcia.
No ja wiem, ale one się jeszcze zmieszczą w terminie, w sensie.
No to ja, ja zrobię szybko grządki, a ty, ty posadzisz je.
O, dostałem crystal fruit. Czy ja mogę zjeść ten crystal fruit?
To do tego nie potrzebujesz dużo energii. Maciek też nic nie ma.
Jedz.
Może się chrumknął.
Tomek, podreperowało mnie bardzo ładnie.
To dobrze, bo ja mam końcówkę. A co zjadłeś?
Crystal fruit. Nie wiem, jak to jest po polsku, bo nie mam jeszcze polskiej wersji znowu.
Dobrze. Czekaj, czy ja mogę coś zjeść? Minerał. Kurde, nic nie mogę zjeść.
Ej, nigdzie nie ma tego przejścia. To są jakieś jajka.
Jajka, ja... Jest!
O.
Jest jakaś stara marchewa. Zjem ją.
To ja... O Jezu, ile stone'a.
Dobra. Też się trochę podreperowałem.
Dobrze, czy stone jest nam bardzo potrzebny?
Bier.
Dobra, mam dużo już stone'a, więc...
<clears throat> To dobrze, bo potem tych upgrade'ów jest nam bardzo potrzebny do budynków. A my jeszcze musimy przecież ten większą um, dla kur zrobić, jeszcze kupić potem dla krów.
Mam przejście.
O, idę. No, coś tu Maciek nie zebrał.
Hmm.
Wezmę.
Nie zebrałem.
To czy ja wezmę? Chodź do skrzynek, może tutaj być jakiś papu. Mieczem.
A, mieczem, okej. Tomek, przejście, chodź szybko!
No dobra.
Mamy pięćdziesiąt... Tomek, skrzynka!
To weź skrzynkę, to te czarne pozabijam, bo one dają węgiel, a my węgla potrzebujemy.
Dostałem... Ty masz buty na sobie?
Chyba nie.
To chodź.
Już tam idę.
Proszę.
To są buty.
Jakie? Y, Tundra Boots?
E, poczekaj, to było na E. No, tundry.
Dobrze. Dobrze, no to do góry w takim razie.
A czekaj, bo nie sadziłem. jeden, jeden, dwa, jeden. Dobra, są trochę lepsze. To te stare wyrzucam do kosza.
No właśnie, ja je sprzedam te moje stare.
A ja wyskasowałem je.
A ja spróbuję sprzedać, zobaczymy, co z tego będzie.
Dobra, to już za dużo.
Tomek, ja mam za mało energii chyba na to.
No ja też, ale tu są jeszcze skrzynki, więc tylko weźmiemy skrzynki chociaż.
<clears throat> Dobra.
No duszek. Kac.
Ej, ten duch jest jakiś nawiedzony.
Nawiedzony. Jest skrzynka. Jeszcze Batman.
Tomek, wypadło mi z niego Solar Essence.
Nie wiem co to, ale weź.
No, wziąłem, wziąłem.
Dobra, czy coś też dałem za darmo?
Przejście.
No możemy zobaczyć, co jest tam jeszcze niżej. Bo i tak nie odblokujemy pięciu.
Skrzynka jest.
<clears throat> To jest jakaś grota? Nie.
To jest tak ładnie oświetlone teraz.
Tak, teraz jest dużo lepiej. No chodź tu, dziadzie.
Tomek, plecak, torba!
O, bier ją. Węgiel!
Węgiel.
Ja też mam węgiel. Ja.
I w dół.
Okej, to może nam się uda. Jest zejście.
Tomek, w dół! Czekaj, może coś tu będzie jeszcze, poczekaj. Ja się rozejrzę szybko. Nie, nie ma. Do, w dół w takim razie, ty.
Dobra. To jeszcze jedno zostanie, Maciek.
Tak. Może to być jakieś przejście takie otwarte, co?
Dobra, tu nic nie ma.
Nie.
Mam nadzieję, bo mam końcówkę życia. Więc byłoby miło. Duszku, zostaw mnie, bo ja życia też mam mało. Eee...
To.
Nie chcę zginąć.
Dobrze.
Gin, ginę, Maciek, ginę. Giną mi zauro.
Tomek! Czy ty... S N?
Tam. Zatruł mnie. Nie wypada ze mnie jakieś rzeczy?
Nie wiem.
Ale ty wyszedłeś tutaj.
Czekaj, miecz mam.
Czego nie masz?
Węgiel mam. Stone'a mam.
Chodź do domu.
Nie wiem.
Chodź, bo jest dwunasta.
Wiesz co, nie wiem co straciłem, ale chyba nic takiego bardzo wartościowego. Bynajmniej tak mi się zdaje.
Idziesz do domu, bo jest dwunasta.
No idę, jestem za tobą.
Dobrze, dobrze. No.
Dlaczego jest ciemno?
Strasznie.
Kurde, gdybym nie zahaczył się o kamień i nie przyszedł ten, który zatruwa, to bym przeżył.
Pięknie. Ja już nic nie powiem.
A ty wyszedłeś zamiast zobaczyć przejścia, czy gdzieś nie ma.
No gdzie ja już... Ja też mam końcówkę życia i zdrowia i energii.
To dobra.
A ja miałem nasionka, Tomek. Ja miałem bardzo ważne rzeczy.
Ja nie wiem, co straciłem. Musiałbym zobaczyć na filmiku.
Czy ten majonez mogę sprzedać, który się robi, czy nie zdążę?
Zdążę, że o drugiej się ten...
Dobra.
Aha, i Maciek w komentarzach pisali nam, że ta sauna tam, gdzie ja odnalazłem, ona podobno szybko regeneruje nam życie szybciej niż łóżko.
O. Aha, butów nie mogę sobie, Tomek, sprzedać. Dobra, do spania. Spania i kończymy. Jutro będziemy robić u mnie farmę. W sensie jutro, w kolejnym odcinku u mnie, w sensie, no. You know what I mean.
Dobra. Ja, ja, good, good, good.
Ja, ja, bite, bite, ja, ja.
Dobra, zobaczmy, ileśmy zarobili. Ty, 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 ty.
Mało pewnie, ale... Ej!
tysiąc pięćset.
Za pomidorki same.
sześćset.
A nie, to papryki jeszcze jakieś, no dobra.
Nieźle. Okej, więc ja mam nadzieję, że wam się odcineczek podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję na naszych kanałach i był ze mną Maciek.
Byłem i buziaczkujemy was bardzo mocno i czule i serdecznie.
Tak, najbardziej czule, więc do następnego razu.
I ciule.
Pa!
Pa!